Zostaw kciuka w górę oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych. Miłego dnia.
Zero konkretów, zero pomysłów, zero rozwiązań. Te wszystkie okrągłe słówka, które pan teraz wygłosił, nijak się mają do rzeczywistości. Pan przedstawia dziś siebie jako zbawcę Europy, a przecież to pan był i jest architektem tego systemu, który prowadzi Europę do upadku. Teraz z von der Leyen, a wcześniej z Merkel. Wspólnie doprowadziliście do utraty konkurencyjności, braku bezpieczeństwa na ulicach i narastającej biedy w Europie. Chce pan zrewidować politykę klimatyczną, ale gdzie pan był, kiedy ją wdrażano? Czy czasem nie był pan przewodniczącym Rady Europejskiej, a potem szefem Europejskiej Partii Ludowej, bez głosów której tego zielonego wariactwa by nie było? To między innymi pan, panie Tusk, skazał własnych rodaków na najwyższe ceny energii na świecie. Wpisał pan w program polskiej prezydencji walkę z dezinformacją klimatyczną. To w ten sposób chcecie teraz walczyć z krytykami waszej polityki? To jest ta wasza wolność słowa? Mówił pan o bezpieczeństwie granic zewnętrznych. A gdzie pan był i pana formacja, kiedy w obronie Polski i Europy trzeba było wybudować mur na granicy z Białorusią? Przypomnę, chcieliście wtedy wpuścić nielegalnych imigrantów i głosowaliście przeciwko budowie zapory na granicy. Byliście wtedy po stronie Putina i Łukaszenki. Przedstawia się pan jako przeciwnik paktu o migracji i azylu. A kto straszył własny naród sankcjami za sprzeciw wobec systemu relokacji? Przecież to był pan. Może pan tutaj udawać racjonalnego i rozsądnego polityka, ale jest pan obłudnym oszustem. Ursula von der Leyen namaściła pana na polskiego premiera i od tego czasu zachowuje się pan jak polski namiestnik, jak namiestnik. I od tego czasu zachowuje się pan jak niemiecki namiestnik w Polsce, bo panu jest obcy polski interes narodowy.
That's it, time. Can you please conclude?
Polski naród, panie premierze, panie premierze, polski naród i wszyscy wolni ludzie Europy żądają natychmiastowego wycofania się z Europejskiego Zielonego Ładu, obniżenia cen energii, rozpoczęcia deportacji nielegalnych imigrantów i zagwarantowania wolności słowa i internetu.
Thank you. Your time is up, Miz Brilka.
Skoro jest pan tutaj taki ważny, proszę to po prostu.
Can I please give the floor to the next colleague?
Bardzo proszę, oddaję głos kolejnej osobie. Jest to pan poseł Patryk Jaki. Bardzo proszę.
Thank you, President, Prime Minister.
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca, panie komisarzu, panie premierzu. Szanowni państwo, Pola ma wszystko, aby stać na czele ważnych pro procesów w Europie. Jest w samym centrum Europy, może budować wielkie porty lotnicze, huby, Pola ma góry, Polska ma góry, Polska ma morze, może być prawdziwym turystycznym hubem. Jest to również najbezpieczniejsze państwo w Europie według państwa danych. Mamy największą armię w regionie i jesteśmy w ciągu ostatnich dziesięciu lat najszybciej rozwijającym się krajem. Polska również ma um, szczególną historię. Tysiąc lat Polskiego Królestwa, czasy, kiedy wybudowaliśmy wielkie państwo z wolnością, swobodą, pierwsza konstytucja w Europie. Mamy wszystko, czego nam potrzeba, ale mamy jeden problem.
Tak samo jak wy, pięknie opowiada o wszystkim, a robi to dzisiaj, co wszystko mówił, razem z wami robi dokładnie odwrotnie. I teraz posłuchajcie konkretów. Otóż tak, mówi o uniezależnieniu się od Rosji, a w zeszłym tygodniu wyszło, że kupił rosyjski gaz za dwadzieścia sześć milionów w Warszawie i z listy sankcyjnej ściągnął partnera Gazpromu po fikcyjnej transakcji za trzy złote. Mówi o bezpieczeństwie i obronie granic z migracją, a realizuje z wami pakt migracyjny i buduje w Polsce czterdzieści dziewięć centrów dla nielegalnych migrantów, aby ostatnie bezpieczne miejsce w Europie uczynić na wasz kształt i wasze podobieństwo. I jeszcze bezczelnie mówi, że przed tym ostrzegał. Ja sprawdziłem głosowanie w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego. Otóż wy, partia Donalda Tuska, żądała sankcji na Polskę za obronę własnych granic przed migracją. To jest wstyd i hańba. Mówi o innowacyjności w Unii Europejskiej, a rozwalił wybitne zespoły zajmujące się sztuczną inteligencją i projekt reaktora jądrowego trzeciej generacji, jedyny taki w Europie. Mówi o szacunku do wolności, a przygotował projekt ustawy, że jego urzędnik będzie mógł zdejmować dowolne treści z internetu, dokładnie tak jak komuniści w Chinach. Jedynej, największej stacji informacyjnej w Polsce nigdy nie wpuścił na swoją konferencję prasową i oni zupełnie wprost rozmawiają o tym, jak pozbawić jej licencji. Do tego, do, do tego młodego człowieka, który krytykował ich za nieudolność podczas, podczas pomocy powodzianom, po prostu przyszli rano i aresztowali. To tak kocha tą wolność, o której mówił. Proszę Państwa, mówi o konkurencyjności gospodarki, a realizuje z wami tą głupią, zieloną ideologię, która spowodowała, że mamy najwyższe ceny energii w Europie. Do tego nie, potra- nie ma odwagi, żeby zrobić to samo, co na przykład Słowacja i powiedzieć, zawiesimy E T S dwa. Nie tylko pięknie mówić, ale wykorzystać polską prezydencję do tego, żeby coś dobrego zrobić dla Polaków i dla Europejczyków. I wreszcie mówi o praworządności, czyli o państwie opartym na prawie. I musicie to usłyszeć. Prawem to on sobie wytarł buty. Pięknie mówił, proszę Państwa, dzisiaj, pięknie mówił dzisiaj o potrzebie jedności. A chcecie zobaczyć, jak ta jedność wygląda w Polsce? Otóż dla konkurencji politycznej ogłosił Norymbergę. To są dokładne jego słowa, czyli wieszanie nazistów. Następnie siłą przejął prokuraturę. W polskim systemie jest tak, że potrzeba zgody prezydenta, aby zmienić prokuratora krajowego. Ale on się tym w ogóle nie przejmował, nawet prezydenta nie zapytał, tylko po prostu użył siły. Dokładnie to samo zrobił z mediami publicznymi. Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny nakazały premierowi Przywrócenie legalnego prokuratora krajowego. Ale on w ogóle zlekceważył te wyroki i teraz go zacytuję. Popełnimy czyny, które według niektórych autorytetów prawnych będą niezgodne lub nie, lub nie do końca zgodne z zapisami prawa. I dalej. Będę je jednak podejmował z pełną świadomością, że nie wszystkie będą odpowiadały kryterium praworządności. Koniec cytatu. Ja chciałem was zapytać, czy znacie drugiego premiera w Europie, który zupełnie wprost mówi, że łamie prawo i dalej będzie to robił? Więc to jest tak, aresztuje ludzi bez zachowania ich prawa do uczciwego procesu, lekceważy immunitety. Dwóch posłów aresztował w Pałacu Prezydenckim. To samo zrobił z posłem, który miał immunitet Rady Europy. Ostatnią osobą, która przed nim to zrobiła, był Władimir Putin. Znęcał się nad paniami, które aresztował, aby wymusić zeznania oponentów. Nigdy za nic niekaranym kobietom dał status niebezpieczne, dokładnie jak terrorystom i I, i, I panowie rozbierali je i oglądali, jak się kąpią. To jest, proszę państwa, hańba. I potwierdził to w specjalnym raporcie Rzecznik Praw Obywatelskich. Ja chcę was zapytać, gdzie są teraz obrońcy praw kobiet? Do tego w Polsce partie finansowane są z pieniędzy z budżetu. Premier zabrał wszystkie pieniądze swojej głównej konkurencji, więc w wyborach prezydenckich będzie tak. Jego partia dostanie około pięćdziesiąt milionów, a konkurencja, która jest od niego większa, dokładnie nic. Tak on traktuje tą równość, o której mówił. Sądy orzekły, że złamał prawo i, kaza- i nakazały mu wypłacić pieniądze opozycji. Ale on mówi, że tego nie zrobi i lekceważy wyroki sądów. I generalnie jego rządy to jest codzienna kronika, kronika kryminalna. I oczywiście to nadużywanie władzy, nieprzestrzeganie prawa, nieprzestrzeganie wyroków sądów w niczym mu nie przeszkadza, żeby codziennie ubierać się w stróża prawa. On nauczył się tego dokładnie tutaj, od pana Reyndersa, który, jak się dzisiaj okazało, rano szedł prać pieniądze, żeby po południu pouczać Polskę, jak przestrzegać prawa. Więc, więc proszę państwa, i żeby była jasność, Unia Europejska nie ma w tej sprawie żadnych kompetencji.
All right. Okay. Okay, you have had five and a half minutes now.
I ja nie oczekuję żadnej interwencji. Chcę tylko jednak, żeby ludzie wiedzieli, jakimi jesteście hipokrytami.
Your time is up, Mister Jaki.
Chcę, żeby usłyszeli o podwójnych standardach. I a propos tego, kto powinien wybrać się na emeryturę.
Okay. I think you fit the maximum amount of things you wanted to say in five and a half minutes.
Jeżeli chcemy z powrotem uczynić Europę wielką, to was trzeba odesłać na emeryturę.
I think we can go to the next speaker.
Panie premierze, powiedzieć można o panu bardzo wiele i najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie można o panu powiedzieć absolutnie nic dobrego. A szkoda, bo jednak rządzi pan moim krajem, niestety. Powiedzieć, że jest pan najgorszym premierem w historii Polski, to jak nie powiedzieć nic. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce mówi pan, że pakt migracyjny powinien zostać odrzucony, a Zielony Ład zrewidowany. Tymczasem jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zatwierdza pan w uzgodnieniach z Danią i Cyprem szybkie wdrożenie paktu migracyjnego i Zielonego Ładu. Jest pan wielkim przeciwnikiem imigracji, a w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku razem z Angelą Merkel zaprasza pan imigrantów do Europy.
Za pana rządów powstał Nord Stream dwa i to pan był zwolennikiem resetu z Rosją, a teraz pan udaje wielkiego wroga Putina. Wreszcie, gdy był pan przewodniczącym Rady Europejskiej, nie zrobił pan dla Polski absolutnie nic. I jedyne, co panu wyszło, to Wielka Brytania z Unii Europejskiej. I tak się zastanawiam, czy ma pan chociaż jedną swoją prawdziwą twarz? Jest pan politykiem memem, z tą różnicą, że memy są zabawne, a pan jest niebezpieczny.
Time is up.
I po, znając pana, po polskiej, po polskiej prezydencji chciałabym, żeby dał pan Polsce święty spokój.
Time is up. Time is up. I do not want to have to cut off your microphone.
Dziękuję bardzo.
Panie premierze Tusk, pan chyba lepiej rozumie po niemiecku, a więc zrobię panu tą przyjemność. Herr Tusk!
Panie premierze, pan, politycy jak pan są największym niebezpieczeństwem dla Europy. Dla Europy. Kiedy pan był w opozycji, z pomocą Unii pan atakował suwerenność własnego kraju i pan niszczy praworządność w Polsce. Opozycja jest przeganiana, osoby niewygodne i orzeczenia są kasowane. Pan wprowadza więcej cenzury do internetu, to coraz bardziej przypomina reżim. To, co pan, czy, czy to, czego pan dokonał jako łamanie prawa, czegoś takiego nie było wcześniej. Unia Europejska to wszystko toleruje, bo pan zawsze był tym najgrzeczniejszym urzędnikiem europejskim. Pan niszczy całą Europę. Masowa migracja, cenzura, eskalacja geopolityczna, Zielony Ład. Pan tak naprawdę to wszystko szerzy, nawet jeśli nikt o tym dzisiaj już nie chce słyszeć. Pan jest polską Angelą Merkel. Pan jest polską Urszulą von der Leyen, a najgorsze jest to, że jest pan też z tego dumny. Pols- to jest wszystko złe, złe dla Polski i to jest też złe dla Europy.
Trzeba sobie powiedzieć prawdę. W Polsce Tusk, reżim Tuska regularnie niszczył prawo. To jest dyktatura Woke. To jest dyktatura, w której przeciwnicy są zwalczani. I chodzi tutaj o twarde, polityczne zwalczanie tych przeciwników. A reakcja Brukseli na aktualny kryzys praworządności w Polsce jasno pokazuje, że mamy do czynienia z, podwajny, z podwójnymi standardami. Jeśli jedna dziesiąta tego, co teraz dzieje się w Polsce, stałaby się na Węgrzech, Ursula von der Leyen zaproponowałaby, aby do Węgier wysłać oddziały wojska, siły pokojowe. Natomiast teraz przywódcy europejscy milczą albo wręcz entuzjastycznie cieszą się z tego, malowa- tego łamania prawa, z powoływania się na siłę policji, korzystania z jej egzekwowania prawa.
Po raz kolejny nasi polscy patrioci są zmuszani, aby uciekać ze swojego kraju. kraju. Wszyscy nasi przyjaciele polscy możą, mogą liczyć na, nasz, na swoich demokratycznych węgierskich em, przyjacieli. Każdy, kto jest zmuszony do opuszczenia swojego kraju, może z, z Polski może znaleźć schronienie na Węgrzech. My tych prześladowanych będziemy przyjmować, oferować im azyl, ponieważ państwo wiedzą, Polak, Węgier, dwa bratanki i do bitki, i do szklanki.
Pana obecność w polskiej polityce to prawdziwe fatum. Niespełnione obietnice, schadzki z Putinem na molo, afera podsłuchowa, afera Amber Gold, afera hazardowa, afera reprywatyzacyjna i mógłbym tak wymieniać w nieskończoność. Dzięki kłamstwom i pomocy Brukseli pan wrócił do władzy. Przede wszystkim dzięki pomocy Ursuli von der Leyen. I teraz od czterystu dni nie spełniacie obietnic danych Polkom i Polakom. Śmiejecie się nam w twarz, ale naród polski wam tego nie zapomni. Polska i Europa zasługują na Donalda, ale nie tego, który tutaj siedzi. Jest dobry program, który mógłby pan zaproponować. Koniec z paktem imigracyjnym, koniec z Zielonym Ładem, powrót do węgla, przyznanie, że są tylko dwie płcie i koniec cenzury. Ale nie jest pan Donaldem Trumpem, tylko Donaldem Tuskiem. Niestety dla nas. I dlatego Amerykę czeka złoty wiek, a u nas dalej będzie jak w lesie. Ale nie tracę nadziei, wierzę, że pod koniec tej prezydencji pana marionetka przegra wybory prezydenckie i stracicie władzę i będzie pan musiał oglądać inaugurację Sławomira Mentzena.
Time. Thank you. Time up.
Uczynimy Polskę i Europę znowu wielką, ale już bez pana i bez tej zdradzieckiej, nieludzkiej ekipy.
Time up. Time up.
Polak, Węgier, dwa bratanki. Polacy i Węgrowie to dobrzy przyjaciele. Panie premierze, chciałbym odnieść się do następującej rzeczy. Tysiącletnia przyjaźń pomiędzy Polską a Węgrami. Setki lat wspólnej polityki, gdzie budowano tę współpracę, tę wspólną przyjaźń. My nigdy nie zapomnimy, ile, jaką wielką pomoc otrzymaliśmy od Polski. Nie zapomnijmy nigdy generała Dębińskiego. Ta pomoc przyszła w roku czterdziestym piątym i mam nadzieję, że Polska również nie zapomni o pomocy, jaką uzyskała od Węgier w drugiej wojnie światowej. Węgry Polski nie zostawiły, a inni tak. I jesteśmy bardzo zaniepokojeni, że Viktor Orban tę tysiącletnią przyjaźń teraz stawia na szali. Jeśli Węgry Dalej inaczej będą decydować, to mam nadzieję, inaczej zdecydują, to ta przyjaźń polsko-węgierska znowu zakwitnie. Bardzo dziękuję.
Cóż za wystąpienie! Ani jednego konkretu. Każdego dnia Europejczykom żyje się coraz gorzej, a pan przyjeżdża do Strasburga i nie jest w stanie podać ani jednego konkretu, ani jednej strategii, ani jednej wizji. Pan opowiada o duchu Europy, pan jest kaznodzieją, bo Monteskiuszem pan na pewno nie jest. Nie ma ideałów, nie ma wizji, nie ma strategii. Donald Tusk w pełnej krasie. You was right when you wrote one
Miał pan rację, kiedy powiedział pan, że jeden Donald wystarczy. Proszę odejść.